No i my też często borykamy się właśnie z takimi tekstami, że klienci mówią, że chcieliby mieć x wyświetleń, no a konkurencja, że obiecuje jakieś gruszki na wierzbie. I teraz, czy to jest faktycznie realne? Oczywiście, że to jest realne, bo ktoś może zawrzeć w swojej ofercie już budżet reklamowy, którym będzie wspierał Twoje filmy, czyli na przykład zapłacisz za produkcję jednego wideo na przykład 2000 zł, ale w tym na przykład będzie, nie wiem, 500 albo 1000 zł na promocję. Wtedy ta ilość wyświetleń może bardzo szybko rosnąć. Podobnie może się dziać także z wzrostem subskrypcji, bo od niedawna też ten wzrost subskrypcji można sobie napędzać reklamami Google'a. Natomiast tutaj chciałbym zrobić krok wstecz i podejść do tego, że jeśli mówimy o kanale firmowym na YouTubie, czy w ogóle o wideomarketingu firmowym, to nie zawsze ta ilość subskrypcji czy wyświetleń po prostu będzie najważniejszym czynnikiem, który się wiąże z tymi filmami, no bo dla nas generalnie bardziej ważne jest to, żeby nasz widz zaczął trochę orbitować wokół naszej firmy, oglądał filmy, shortsy, rolki, żeby spotykał nas także na TikToku, na wszystkich innych social mediach i z tego wideo gdzieś tam ten kontakt powinien wychodzić coraz częściej i coraz częściej.